Cześć Koziorożce, zapraszam Was na prognozę na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kochani, to jest czytanie ogólne, więc z każdym nie będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Ja postaram się wyciągnąć jak najwięcej informacji. Żeby szybko mi <laughs> poszło czytanie dla każdego znaku, żebyście do jutra wszystkie znaki dostały, więc Złoty Tarot postanowił już serca rozłożyć karty i dopytywać kartami e, cygańskimi. E, a dlaczego? No, zawsze z, z jednych kart jest, są jedne, dwie, góra trzy historie, a cygańskie jeszcze bardziej tam pokazują dodatkowe inne historie, więc Złoty Tarot e, postanowiła zrobić eksperyment. Więc co, serduszka, zaczynamy czytanie. Teraz tak. Na spodzie talii macie dwie monety, tutaj, poczekajcie serca, eee, w Złotym Tarocie i rycerz buław. Ulala, serca, tutaj idzie, bara, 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 ale to tylko jednorazowo. Ale dobre i jednorazowo, prawda? E, serduszka. A na spodzie talii macie wroga. Ale kochani, czy ten wróg to mm, macie faktycznie kogoś, czy to jest wróg E, po prostu dla niektórych wróg, e, który, no to to jest, powiem tak, wasza dusza, możliwe, co u niektórych może źle Wam podpowiada. Dlatego też to musicie wziąć pod uwagę. Więc co, zaczynamy. U Was jest kartą karta siły. Karta, ka-, karta siły jest to dobra karta. Ale ja mam e, w tej karcie też i inne e, pozytywne i negatywne spojrzenia. Ale oczywiście dopytałam kartami e, cygańskimi, gdzie jest e, karta domu i odwiedzin. To jeżeli mam połączyć tutaj sytuację, to mogę powiedzieć tak, w, w rodzinie, w związkach, obojętnie gdzie, przyjedzie ktoś do Was. To jest raz. Jeżeli ktokolwiek do Was przyjedzie, odwiedzi Was, czy cokolwiek, ktoś z czegoś będzie niezadowolony. E, to jest jedno. Dla niektórych e, pokażecie, że Wy po prostu będziecie chcieli e, gdzieś się albo wyrwać na dwa trzy dni, odpocząć od wszystkiego, nawet i z rodziną, e, odpocząć od wszystkiego, od tego, co Wam źle e, służy, tak? E, możliwe, że gdzieś blisko wody. Ja polecam taki wyjazd. Kochani, ja powiem wprost, jest kobieta, która no pociąga i to bardzo pociąga, jest, to, jest ona w związku małżeńskim, no i tutaj jest mały dramat. Do jej, e, powiem tak, do jej drzwi, znaczy takie spotkanie będzie miała e, serduszka z, tak niespodziewanie. Ktoś do niej przyjedzie. Mm, karty pokazują tutaj Że ta osoba, to jest, powiem tak, ta osoba może być wojskowa, może pracować coś związane z wojskiem, ale też może gdzieś no, w, w jakiejś jednostce tylko, coś takiego, koło jednostki może e, przebywać. Jest to osoba też, która e, przemieszcza się e, obojętnie jakimi e, tymi pojazdami. Może być to samolot, może być to e, ten autobus, może być to samochód, może być to mm, ten e, motorek, e, rowerek. Taka komunikacja, taka osoba do Was się wybiera. Dla e, drugich mogę powiedzieć tylko jedno. Tutaj ktoś jest kochanką i tutaj mam trzy karty, które o tym mówią i są tak fajnie e, po prostu położone, że powiem wam, powiem wam tylko jedno. Jesteście kochankami, e, czy niektóre koziorożce, to uważajcie, dlatego że albo już jesteście w ciąży z tą osobą, jeżeli nie, to będziecie w ciąży z tą osobą, to jest raz. Jeżeli będziecie w ciąży, to ja muszę powiedzieć, no z ciąży to się cieszy, tak? To no oczywiście dziecko nie jest niczemu winne, ale wy tutaj poniesiecie jakieś straty, coś, um, coś po prostu zostanie, albo już ta sytuacja miała miejsce, to też o, pamiętajcie o tym, coś wyjdzie na jaw, tak? I będą jakieś straty. Karty pokazują tutaj, że jest kobieta, która, no co są już dwie e, karty pokazują, e, zapierniczacie w domu, wszystko jest ok. E, robi, no są dwie karty takiego właśnie wybuchu. Robicie awanturę z byle czego, ale to są awantury, bo wy macie, wy macie jakieś podstawy do tego, e, że mm, o coś podejrzewacie. W waszym życiu pojawi się osoba z przeszłości, w waszym życiu będą też i decyzje do podjęcia, ale to już jest ogólnie, jeżeli chodzi o decyzje. Powiem wam tylko jedno. Będą straty. Będą straty. Sorry bardzo. Będą straty, dlatego tutaj lepiej zastanowić się dziesięć razy, zanim cokolwiek podejmiecie. Karty pokazują tutaj, że jest kobieta, która jest bardzo naiwna i to są dwie karty też i to są obok siebie karty, które mówią, że swoją dobrocią albo swoimi takimi wahaniami, albo e, to są jednak kielichy, emocjami tutaj możecie widzieć całkowicie inaczej, a dziecko to jest też takie naiwność, tak? Dzieci też są naiwne, dlatego tutaj mogę powiedzieć, co niektóre kobiety e, będziecie naiwne w ten sposób, że ktoś będzie wam, e, no będzie słodko pierdzący, czyli będzie słodko gadał, dlatego wy musicie e, nie uczuciami, nie tym, tą dobrocią, tylko twardo. Po prostu twardo stąpać, bo tutaj macie e, straty e, z tym związane. Mm, Ktoś po prostu, powiem szczerze, e, dla niektórych koziorożców Albo wy macie, tak? Albo ktoś wam zazdrości, waszego też i szczęścia, waszej takiej dobroci, ale nie martwcie się, serduszka. Przyjdzie coś od koła fortuny, no i co wyjdzie? Jeżeli spotkacie się z kimś, to ktoś was podpierdzieli. A tu karty pokazują, że będzie spotkanie. Macie jeszcze dwie karty rydwanu, czyli ktoś przyjeżdża do was, ktoś e, taki ala duchowy, starszy, na pewno na sto procent starszy od was. Jest to osoba mm, serca, e, która tak fajnie doradza, albo fajnie się z nią rozmawia. Tutaj będziecie mieć spotkanie, możliwe, że dojdzie coś do, nawet i pocałunek, nie? Ktoś was podpierdzieli. Mhm. Ktoś tam, e, no wam za bardzo nie będzie e, życzliwy, tak? Już weźmie, powie, słuchaj, starszy, ona jest tu i tu, czy tam zrobi zdjęcia, e, to lepiej e, być ostrożnym. Teraz tak, jest mężczyzna, który ma znamię lub ma tatuaż, jest to mężczyzna, mm, też taki gaduła, takie, takie działania ma, wiecie co, nic to, kurde, z gruszki, nic to z pietruszki, taki też, no bym nie powiedziała, że słodko pierdzący, ale taki, o, robi was, czy robi, jego działania was troszeczkę denerwują, tak? Karty pokazują tu, że on ma doświadczenie, on może wam też w jakiś sposób pomóc, ale te doświadczenie, ten facet chce wziąć coś dla siebie. Ta osoba chce coś uzyskać od jakiejś kobiety, dlatego tutaj bym uważała, bo jest to osoba, która um, coś zdobędzie, a potem ma konflikt, albo macie e, sprzeczki, e, taka wymiana też i zdań, tak? Dlatego tutaj e, bym e, uważała. Może być później, może być dojść do rękoczynu. Karty pokazują tutaj, że macie fajny projekt, macie duże możliwości i jakaś osoba też was doceni, to jest raz. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły, idźcie w to. Karty pokazują tutaj, że niektóre osoby będą, ale to jest właśnie związane możliwe, że z tym panem, będą tutaj z tym związane, chodzi o pieniądze, wydawanie u notariusza, u adwokata, jakiś nagły, nagłe pieniądze. Możliwe, że wy panowie musicie ciężko wasze zarobione pieniądze dawać na osobę, która od was cały czas bierze, tak? Tutaj ktoś łapie, ktoś ma kasę, ciągnie od kogoś, a ta druga osoba jest poszkodowana.
Teraz tak, pokazują mi się kobiety, które, znaczy starsza kobieta, która będzie miała zabieg szczękowy. Będzie to zabieg tutaj, karty pokazują, e, jesteś sama, e, nawet jak jesteś w związku, jesteś samotna, jesteś otwarta na wszystko, ale związany jest, jest tutaj jakiś zabieg, zabieg, po pierwsze szczękowy, po drugie e, dla niektórych ktoś będzie chciał o jakieś odszkodowanie walczyć za coś, coś się mogło nie powieść, nie powiedzieć. Poczekajcie, coś mi tutaj wyskoczyło, dobra. Coś mogło pójść nie tak, o. Bo mi tutaj, wiecie co, tutaj, poczekajcie, poczekajcie, o, o, tak. E, serduszka, e, teraz tak, jest kobieta, co tutaj są dwie karty, e, cicho nikomu nie mów jest i mm, wdowa. Wdowa jest to osoba, która ma stabilizację. E, kochana, jeżeli masz stabilizację, ty cały czas e, możliwe analizujesz e, to, co było kiedyś. Nie możesz zapomnieć jakiejś straty. Możliwe, że to chodzi o stratę e, dziecka, osoby ci bliskiej. Karty pokazują tutaj, że te twoje zmartwienia e, biorą cię po prostu, niszczą, tak? Niszczą, opowiem tak, niszczą twoje zdrowie, te nerwice, to wszystko. To jest ta e, karta, która tutaj mówi. Dlatego no, e, możliwe, żeby te myślenia troszeczkę zająć czymś innym, tak? Jednak to są miecze, możemy je za, e, wziąć e, napisaniem książki, możemy z kimś porozmawiać, możemy iść do jakiejś grupy, żeby się otworzyć, żeby kogoś mieć e, przy sobie. No i co? I zdrada tutaj wychodzi. Powiem Wam szczerze, ktoś Was e, e, podpierdzieli. Karty pokazują tutaj, że dostaniecie jakieś wiadomości związane z albo z bratem, albo z kuzynem. To jest raz. Jeżeli będą, to będą to wiadomości takie, które będą Was e, po prostu e, albo będziecie w szoku, albo będziecie takie zmartwione serca. Cicho, nikomu nie mów, to było, to było, to było. Kochani, ja Wam jeszcze zrobię na trzy karty serduszka, takie, e, co dla koziorożców e, chcą jeszcze powiedzieć złoty tarot, bo ja to jednak złoty tarot to mnie ciągnie, wiecie, ja, to, ja te karty po prostu kocham. E, co jeszcze dla koziorożców chcą powiedzieć złoty tarot i to takie jeszcze najważniejsze informacje, czy karty będą, poczekajcie serce, bo ja tutaj się kręcę jak owsik, a owsików nie mam, no i co? <laughs> Dobra. Koziorożec. Najważniejsze jeszcze informacje dla osób spod znaku koziorożca. Karty powiedzcie, mam ci.
Na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Koziorożec. Co tutaj jeszcze dla tych koziorożców musimy im powiedzieć? Koło fortuny się powtarza serduszka. Powtarza się, no nie. A, potrzebne pieniądze, ktoś do mnie dzwoni. Aj, widzicie? Czyli tak, coś przyjdzie nagle, powiem szczerze, możecie coś zgubić, możecie coś e, po prostu osiągnąć, ale z jakąś osobą macie do czynienia e, serca karmę. Czyli ktoś was będzie chciał wycyckać, albo wy chcecie kogoś wycyckać. Karta sześciu monety, ktoś powie, ja potrzebuję pomocy, to uważajcie, powie idź do banku albo kup mi coś, tego zostaniecie wycyckane. Dlatego musicie odwracać e, waszą stronę. Jakiś ból po prawej, poczekajcie, po, tak, po prawej stronie będziecie mieć ból zęba, prawy gdzieś po prawej stronie, ból ręki, czy cokolwiek. Karty tu pokazują i jeszcze tam pokazywały, bo ja zapomniałam powiedzieć, kłopoty z, ze skórą, coś na, nawilżenie, ale jakaś pielęgnacja jakiejś osobie, no kobiecie jest potrzebna jakaś pielęgnacja. Coś jest związane z okoliczem właśnie od prawej strony do piersi prawej. Coś z tych, ten bok tak jest, był pokazany, dlatego tutaj przypatrzcie się. Dlaczego jest koło fortuny? Co chcę przekazać? Aha, praca, przydomnie. E, kochani, musicie uważać przy pracy, bo ktoś może wam e, też źle e, życzyć. Ale tutaj jest też czas pokazany, że dla kogoś jest bardzo ważny czas. E, coś się możecie dowiedzieć e, o siódmej rano, o dziewiętnastej, po, po siedmiu godzinach, jak na przykład wstaniecie, coś tam e, u was będzie. Ale powiem wam szczerze, jutro będziecie mieć bardzo ciężki dzień. Jutro, coś dla niektórych tego. Mhm. Ajajaj, i patrz. O kurcze, czyli coś jest ukryte. Z-, zwróćcie uwagę gdzieś w wasze cia-, ciało, tak? To, to jest raz. Jeżeli coś robicie w ukryciu, musicie wiedzieć, że będą zranienia. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś osoba, która się trzyma kurczowo swojego cały czas. Na tą osobę cały czas patrzycie, ta osoba coś będzie robiła do przodu i to tak, tak będzie szła do przodu, że ona, wy, opowiem tak, wy możecie nie dostrzegać. Ona jest w waszym otoczeniu, ona wszystko, ale e, no jest coś ukryte. Jeżeli mam mówić, to jest dziesięć kielichów, tutaj jest dziesięć, czyli to jest też i hotel, to są gdzieś apartamenty, gdzieś bloki, e, drzwi, opowiem tak, drzwi koło drzwi, tak? Ktoś się może zajmować e, turystyką. Karty pokazują tutaj, że jakiś mężczyzna mm, patrzy się cały czas w, e, w, w przeszłość, znaczy w to, co będzie, tak, w przyszłość, czyli cały czas patrzy na jakąś osobę, na jakieś y, działania, albo myślami też y, po prostu myśli o kimś, a no siódemka mieczy, czyli są e, nie do końca coś wyjaśnione. Ja powiem szczerze, to jest też rozmowa przez telefon, es em esy. Coś ktoś wkłada do y, kieszeni. Karty pokazują tutaj, y, powiem Wam szczerze, nowe miejsce. Y, mieliście nowy dom, możliwe, że ktoś do Was przyjedzie, albo Wy do kogoś się wy, wybieracie w nowe miejsce, takie nieznane, możli-, możliwe, że tam jeszcze nie byliście. Mieliście dwie karty rydwanu, gdzie coś takiego e, będzie miało miejsce. Jeżeli będziecie mia-, będzie to miało miejsce, coś zrobicie z jakąś kobietą w ukryciu, panowie, a panie coś możecie zrobić z panem w ukryciu. Tylko pamiętajcie, pazia macie i tam było też, że ktoś was pod, podpierdzieli. Dlatego, ja nie wiem, kaczuszka na klucz, czy cokolwiek, buława panowie, e, wziąć betonem, zalać na jakiś czas i żeby no nic nie wyszło. Jeżeli coś macie robić, to róbcie to z główką. To jest tak na marginesie. I jaki będzie rezultat u koziorożców? Karta Słońca, czyli komunikacja. Niektóre osoby, macie kreatywność, idźcie i róbcie to, to jest raz. E, Powiem szczerze, macie pomysły, żeby coś otworzyć, działajcie. Ale tutaj będą jeszcze problemy z jakimś dzieckiem. Dziecko możliwe, że ma jakąś wadę, taką chrypka cały czas, albo z, z rączką coś, co pisze, jakaś wada jest, tak? Tu karty pokazują, al, albo powiem z rączką, albo ze wzrokiem jest problem. Tu karty pokazują, że będzie możliwość u dwóch specjalistów, coś takiego, jakaś możliwość będzie i pójdziecie do przodu. Jeżeli mam mówić, powiem szczerze, ktoś, kto ma rodzinę, ciężko zapierdziela, w jego życiu coś się wydarzy, ale no rycerz monet, to jest pracownik fizyczny, mi zawsze pokazuje się, e, tutaj coś będzie nagle z nim. Jeżeli mam mówić, przyjdą do Was jakieś dokumenty lub e, czekacie na jakąś, e, mówcie serduszka, e, żebyście dostali e, awans, wszystko lekko się e, przedłuży, ale przyjdzie coś do Was. E, Kochani, ja bym uważała w pracy na tego pana, dlatego że to jest, ten pan ma, on fajnie gada, jeżeli chodzi o zarobki, wszystko będzie. Tu jakiś mężczyzna ma jakiś problem z mężczyzną, który ma jakieś znamie lub i powiem tak, nawet zmiana miejsca zamieszkania. To jest nowe miejsce dla tego pana, dlatego tu karty pokazują, To wszystko będzie miało miejsce, dlatego że jakaś osoba albo was nie lubi, albo was nie toleruje, albo po prostu coś wyjdzie na jaw. Siedem mieczy i paź mieczy jeszcze. A z buław, czyli mogę powiedzieć nowe miejsce, nowe możliwości pracy, nowe działania, tak? Tutaj są związane. Jeżeli mam mówić, tutaj jest coś ukryte, tutaj ktoś obserwuje w ukryciu i tutaj jest z tym związane, to jest, e, karty pokazują, co u niektórych koziorożców pałeczka idzie w, panowie w ruch. Gratuluję serca. Tylko <laughs> pałeczka pójdzie, a kaczuszki nie będzie, nie? Ale nie, tutaj jest as buław, czyli serca, nowe działania, ale to jest mi przeważnie, karty pokazują facet rozgrzany, możliwe, że baran, lew, strzelec, ale jest to facet, który chce jednego, dlatego tutaj musicie serca uważać, kobietki, wy też, bo taki pan przyjdzie do was, jeżeli przyjdzie, no to zrobicie to w ukryciu, ale on nie do końca jest szczery z wami, tak? E, gdzieś tutaj w tym wpaść, e, powiem szczerze, to są też i papiery, to są i zdjęcia, to jest też i inne, żeby ktoś was e, czasem, jak pójdziecie w barabara ryki tyki, to jest dla niektórych, że ktoś e, albo żeby was nie nagrał, albo żeby kuźwa jakiś dowód nie był, bo mieliście koło fortuny i tutaj też jest koło fortuny i tam było, że ktoś e, was wyda, czyli zazdrość, e, albo ktoś będzie miał jakieś lęki przed e, zrobieniem na przykład, e, no nie wiem, jakiegoś kroku, to powiem wam szczerze, coś wyjdzie na jaw. A bardziej mi się pokazywało, że wy koziorożce kogoś możecie mieć lub e, was ktoś pragnie, tak? Tutaj na e, odwrót. Moi kochani, mam nadzieję, że coś dla was e, przyjdzie. Pamiętajcie tylko jedno, to są czytania ogólne. Pamiętajcie tylko jedno, że karty pokazują już sytuację z tych, tych dziś, jutro, pojutrze, a tamte pokazują przeważnie mi tak do końca marca powinny u was się zadziać. Mam nadzieję, że coś weźmiecie dla siebie. Jeżeli do was powiecie, my już takie coś mieliśmy, to zwróćcie uwagę teraz, że jeżeli mieliście tamtą sytuację, byście musieli wrócić się potem do tego pierwszego, jak mieliście koło fortuny i tam była zazdrość chyba w tym, tak, dają, kto was podpierdzielał, albo ktoś was zobaczył, to ktoś ma lęk, żeby e, napisać do was, ktoś ma lęk, żeby e, otworzyć się, tak? I tutaj może być też to, że ktoś was obserwuje w ukryciu, a czeka na asa buław, czyli czeka na nowy start, czeka na nowe działania, żeby ruszyć. Powiem szczerze, spotkanie na tysiąc procent, co niektóre koziorożce będziecie mieć i odpierdzielcie się. Naprawdę kobiety, czerwone usta, miejcie coś czerwonego, nawet czerwoną e, bieliznę. A dlaczego? Bo wiecie jak to jest, żeby ktoś was nie zauroczył. Coś czerwonego musicie serduszka mieć. Ja wam życzę czego? Życzę wam wszystkiego dobrego. Życzę wam Jeżeli ma przyjść ta buława kobitki, to niech przychodzi, a dla Was, panow-, panowie, jeżeli ma przyjść ta kaczuszka, to niech przyjdzie. No i żebyście byli szczęśliwi. I tego Wam życzy Złoty Tarot. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.